Historia tej hali rozpoczęła się 1 marca 2021 roku. Wtedy symbolicznie zostały wbite pierwsze łopaty.
Od tego czasu minął rok, pełen ważnych wydarzeń w historii rozwoju firmy Chomik.
Ciężko pracowaliśmy, aby w czasach pandemii i załamania łańcuchów dostaw zapewnić naszym klientom zamawiane przez nich towary.
Uczestniczyliśmy w targach, podczas których prezentowaliśmy naszą ofertę i nawiązywaliśmy nowe kontakty handlowe. Rozszerzaliśmy nasz asortyment o nowe, modne produkty.
A prężnym rozwojem firmy zainteresowały się media.
A w tym czasie mury pięły się do góry.
Budowa została zakończona w rekordowym czasie 12 miesięcy. Wreszcie przyszedł czas otwarcia. Do nowej, pięknej hali zaprosiliśmy znamienitych gości. Przedstawiciele władz centralnych i samorządowych razem z naszą załogą świętowali nowy sukces Chomika. Hala została oficjalnie otwarta i poświęcona przez księdza dziekana Jana Podobińskiego, proboszcza parafii w Perszotraweńsku w Ukrainie, który odebrał kluczyki do samochodu przekazanego ukraińskim obrońcom przez prezesa firmy Chomik Marka Świeżego. Poświęcił też ikonę świętego Antoniego namalowaną przez 16-letnią Izabelę z Ukrainy, która dzięki fundacji Chomik ku dobremu znalazła nowy dom w Gdowie. Cieszymy się z nowej hali, a przed nami kolejne wyzwania, bo wszystko co dobre jest przed nami.